Polskie uczelnie rozwijają się bardzo dobrze. Ten rozwój w okresie właśnie gospodarki rynkowej obserwowany oceniam jako bardzo dobry, pozytywny, aczkolwiek no, w dalszym ciągu nie znajdujemy się na czołowych miejscach w rankingach tych najbardziej prestiżowych, najważniejszych dla uczelni, między innymi w rankingu szanghajskim. Myślę, że to jest w dużym stopniu efekt tego, że no, historycznie przez lata nie zabiegaliśmy o to. To nie było tak naprawdę dla nas ważne. To teraz rzeczywiście stało się ważne i będzie coraz ważniejsze. Natomiast no, to wymaga pewnego czasu, nauczenia się, spełniania parametrów związanych z oceną naszej działalności, naszych osiągnięć. Ja uważam, że polskie uczelnie nie mają się czego wstydzić. Mam możliwość odwiedzania wielu uczelni zachodnich, dobrych w Stanach Zjednoczonych i w, w trakcie tych pobytów no, nie dostrzegam jakichś diametralnych różnic. Co więcej, goście odwiedzający naszą uczelnię, odwiedzający moją uczelnię, no wielokrotnie dzielą się spostrzeżeniami, szczerymi spostrzeżeniami, że to, co my robimy, ten standard edukacyjny, ale także badawczy, jest naprawdę na wysokim poziomie. Zmiany, jakie nastąpiły w dwa tysiące osiemnastym roku w związku z rewolucją ustawy o nauce i szkolnictwie wyższym, w mojej ocenie spowodowały zwiększenie, znaczące zwiększenie otwartości polskiej nauki na świat. Przed dwa tysiące osiemnastym rokiem, jeżeli chodzi o publikacje naukowe, to w bazach tych najbardziej prestiżowych, Scopus, Web of Science, prac, artykułów polskich naukowców było relatywnie niedużo. Zmiana ustawy w dwa tysiące osiemnastym roku niejako wymusiła to, że no, Polacy zaczęli publikować i teraz jesteśmy bardzo obecni, bardzo dużo nazwisk polskich pojawia się w tych bazach. Myślę, że gdyby no, pojawił się taki silny impuls związany właśnie z tym, aby polskie uczelnie no, zajmowały wyższą pozycję w rankingach międzynarodowych, też dosyć szybko przyniosłoby to znaczące efekty. Na chwilę obecną nie widzę aż tak ogromnej motywacji związanej właśnie z tą obecnością w tych rankingach. Wszyscy rektorzy podkreślają, że one są ważne, że trzeba tam być, trzeba poprawiać te wyniki. Natomiast no, nie ma to bezpośredniego przełożenia na Zarówno kwestie związane z rekrutacją studentów, jak i też no, inne bezpośrednie korzyści. One się oczywiście pojawiają, ale to nie jest taka bezpośrednia zależność. No i oczywiście ogromnym ograniczeniem w tym względzie jest kwestia finansowa. Uczelnie polskie, publiczne uczelnie są niedofinansowane. Nakłady na naukę, i to wszyscy o tym wiemy, no są w Polsce jednymi z najniższych w Unii Europejskiej i jednymi z najniższych w grupie krajów z najwyższym rozwojem gospodarczym. To jest poziom jednego procenta P K B, gdzie średnia w Unii Europejskiej to jest trzy procent. Gdybyśmy tylko podwoili te nakłady, nawet jeszcze nie osiągając tej średniej Unii Europejskiej, no ta sytuacja byłaby diametralnie lepsza. Natomiast no, zapowiedzi, które do nas docierają, rektorów uczelni publicznych, są bardzo niepokojące. E, sytuacja związana z finansami publicznymi, czyli dyscyplina finansów publicznych, która została wprowadzona, a także przekierowanie wydatków na zbrojenia, na przygotowanie się na potencjalne zagrożenie militarne powoduje, że środki na naukę, szkolnictwo wyższe w przyszłym roku będą najniższe w tym stuleciu. To jest no, dla nas bardzo niepokojący sygnał. Wiele uczelni, w tym moja uczelnia, w tym roku nie miała zwiększonej subwencji. Ta subwencja pozostała na poziomie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No i to powoduje no, coraz większą trudność z budżetowaniem naszej działalności. Nie wyobrażam sobie, aby no, ta sytuacja nie uległa poprawie w przyszłym roku. Po prostu jeżeli zostaniemy z subwencją na poziomie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, z subwencją na poziomie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, przy wzroście kosztów związanych z usługami, presją na wzrost wynagrodzeń, no po prostu finansowo sobie nie poradzimy. I to jest bardzo duże ograniczenie, bardzo duża bariera, jeżeli chodzi o właśnie no, budowanie tej konkurencyjności międzynarodowej i potencjalnie zwiększanie tej, podnoszenie tej pozycji w rankingu, w rankingach międzynarodowych, w tym rankingu szanghajskim. Nauka dostarcza ogromną wartość, ale też kosztuje i no, bez odpowiednich nakładów pewnych celów rozwojowych, badawczych po prostu nie uda się zrealizować.